Dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj w Otwocku Wielkim. Niedaleko jest zwykły Otwock i Otwock Mały. I jeszcze niedaleko dla fanów na sygnale i na dobre i na złe jest szpital w Leśnej Górze.
No właśnie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, przyjechaliśmy sobie po kilku latach nieobecności. Chyba po dziesięciu Noemi. Albo jeszcze, ty masz teraz trzynaście, tak?
Tak.
To jak taka malutka siedziałaś tutaj na parkingu w samochodzie i chciałaś odjeżdżać yy, samochodem, to miałaś, nie wiem czy to rok miałaś. Może rok, a może i dwa. Będzie nas tutaj interesował pałac w Otwocku.
Hmm.
To jest jakiś pałac Bielińskich, już tam nie będziemy się wdrażać specjalnie, kto to byli ci Bielińscy. Tylko jedna ciekawostka, że tutaj ludzie nie mieli prawa wstępu w ogóle pod, w czasach P R L u.
No.
Dlaczego?
No.
Bo tutaj pomieszkiwała najważniejsza osoba w państwie. Wtedy był to generał Wojciech Jaruzelski. I on tutaj w tym pałacu miał taką swoją siedzibę, swój apartament. Może jak wejdziemy do pałacu, to zobaczymy. A sam park, którym teraz właśnie yy, przemierzamy, którym spacerujemy, no to jest z osiemnastego wieku.
Jak tafla wody szepta do ptaków na tym spokojnym jeziorze, tak moje serce szepta do ucha, gdy me spojrzenie znów gonisz. Jak wierzby płaczą za ukochanym w szare jesienne wieczory, tak moje oczy zachodzą łzami, gdy tylko pomyślę o nim. Tyle chwil dziś nas omija, tyle chwil się nie powtórzy. Tak się strasznie boję jutra, bo już jutro tu nie wrócisz.
W ogóle te pałace są wykorzystywane do kręcenia seriali.
No.
I zawsze jak oglądam serial, to wiem, że znam ten pałac, byłem w tym pałacu, tylko czasami nie mogę sobie skojarzyć, yy, gdzie ten pałac jest.
No.
No tutaj macie parking, my przyjechaliśmy z drugiej strony, tam zaparkowaliśmy, ale pan y, ochroniarz nas poinformował, że możemy sobie podjechać pod sam pałac, ale w zasadzie przejdziemy się, to żaden problem, to tam nie ma.
Dokładnie. Wyjdzie zdrowiej, taniej.
I ponoć tutaj y, król August drugi Mocny z carem Rosji, ponoć na początku osiemnastego wieku planowali tutaj już rozbiór Polski.
A, no fajnie.
No, także tutaj coś się działo.
Niedobrego. Co tam się dzieje?
Właśnie.
Dlaczego rozrabiacie? A, bo nas zobaczyły pewnie.
No.
Jak one się nazywają? Kumaki?
Tak, tak, kumaki.
Kum, kum, zawołała zielona żabka. Kum, kum, zawołała żabka. A ja wiem, że wszystkie żabki tańczą. Sia la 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 la, sia la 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 la. Wszystkie żabki tańczą i śpiewają. Kum, kum, kum.
A ja rozdałam wizytówki wszystkim ludziom w klasie.
Drodzy widzowie, jak człowiek pracuje z dziećmi, to niestety jest troszkę taki infantylny, przepraszam, ale to nic na to nie poradzimy.
No tak.
No i mamy, kochani, pałacyk. Ciekawe, czy będzie można wejść. No mam taką nadzieję, że będzie można i wtedy sobie pooglądamy z chęcią, zobaczymy. Później może na jakąś kawkę z nami pójdziemy.
O no, fajnie by było.
Zobaczymy, no. Oczywiście kawkę niegazowaną, żeby tam później nikt nie miał pretensji do nas, że no.
Tak, kawkę niegazowaną, dokładnie.
O, idzie chyba ta wycieczka. Dobra, tutaj mamy historię rezydencji. Jedna z niewielu zachowanych na Mazowszu późnobarokowych, letnią siedzibą Bielińskich, o których już mówiliśmy, a i rozpoczęto po tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku tę budowlę. Dobra, to tutaj wam tutaj przybliżę, żeby sobie po prostu... O, król August Mocny tutaj. Ludwika. No to kochani, miła niespodzianka, że wejście do pałacu jest gratisowe. No. Jak się nazywa, Noemi, ten przyrząd?
Harfa?
Brawo. No, niezła jesteś.
No i tu.
O, tutaj zdejmiemy te salony muzyczne, bo to w ogóle jest ym, filia Muzeum Narodowego. Tutaj ten pałac. Y, instrumenty no, od końca szesnastego do dwudziestego wieku. Ale powiem, że robi wrażenie, bo nie pamiętam, żebyśmy tak byli w jakimś takim pałacu, żeby było tyle instrumentów. No. O, od razu sobie ściągniemy. Tutaj jest sala jadalna do celów reprezentacyjnych z widokiem na ogród. No i fajnie. Ale klimacik jest, co? No. Mieszkać w takim pałacyku, kurczę. Tutaj jest sień pałacowa. Tutaj. Tam przymknij bardziej. O, nawet klatka schodowa jest. Wnętrze w obecnym kształcie zaprojektowano dopiero, aha, po drugiej wojnie światowej. Około schody przeniesiono na obecne miejsce. No widzisz. A to co to jest za tobą? Aj, na takim jakimś takiej podmurówce. No dobra, no schody są piękne. Fajny widoczek na ten budyneczek, nie wiadomo co to tam jest. No i apartament, który tutaj widzimy, to jest południowo-zachodni. I tutaj trzy sale w układzie amfiladowym. Pokój pracy wydzielono do przygotowania, odczytywania korespondencji. No fajnie. A to co to jest Noemi? Myślisz, że to stolik jakiś? To jest tak jakby do gry chyba, nie? Fajne. No i piękne krzesełka.
O, to szachy chyba. Nie, piękne. No. Teraz jest taka moda na szachy, u nas dzieci szaleją, u was pewnie też w szkole, czy nie? Wszyscy.
Nie wiem, my mamy na świetlicy, a ja w świetlicy nie
Ale to nie tylko świetlica, na korytarzach w ogóle przychodzą, żeby im pożyczać. Szachy, jakieś szaleństwo w ogóle. No. O, tutaj mamy, tutaj jest salon, to musimy sobie go zebrać. E, tutaj w salonie spędzano czas o, na rozmowach, grach, zabawach, a tutaj jadalnia. A naczynia do podawania przechowywano w szafie kredensowej. Jak czytuję historyczne książki, bardzo często mówi się, że pani coś tam z kredensu wyjęła, przygotowała, prawda? No to tutaj mamy właśnie taki kredens. No. Bo w ogóle, kochani, Noemi pisze książki, pisze wiersze. Mam nadzieję, że będziemy je publikować może kiedyś na blogu. Ona teraz na chyba Wattpadzie, tak? Publikuje, może później wam zdradzi stronę, to byście sobie mogli poczytać. No, także już taka nam się jakaś pisarka robi. Troszkę. Ta nasza Noemi. Piękne te apartamenciki. No taki apartamencik mieć, po co mi więcej? No. To mnie ciekawi. Tam bym sobie kaskę chował. No. Tutaj bym sobie tak po dwieście złotych, tam po stówce, tutaj bym po pięć złotych sobie wkładał. Także musimy pomyśleć. No. Co ty to zauważyłaś?
Włączniki światła.
A, faktycznie. A naciśniemy?
To ja się...
Bacha, to nagle się dach zawalił. To nie, lepiej nie ryzykować. Dobra, to chodźmy w takim bądź razie do kolejnej sali. Wow! Westybuł. Westybuł, Noemi. No nie. Jest jednym z czterech pomieszczeń pałacu, w których zachowały się elementy oryginalnego wystroju z osiemnastego wieku. No, no, stół to teraz taki stolik. Naprawdę.
Nie jest pani zajęta, proszę pani? Nic nie kładź na stole, ze mną zapytaj. No. O, tu jest Noemi wielki salon. To uczty, zabawy przeróżne były w tym. No. W ogóle piękny jest. Ja to y, mógłbym tu mieszkać w tej sali, bo tu jest dużo okien. Także tu jest naprawdę mój, o tam balkonik. No. I tutaj wyobraźcie sobie, że ten fortepian tutaj przeczytaliśmy, grał na nim Paderewski. Robi wrażenie.
Jeszcze jak?
No, zobaczymy sobie tą górę, jak to to wygląda. Apartament południowo-wschodni. Złożony z trzech pomieszczeń połączonych przejściami w amfiladzie. No. Fajna nazwa, gotowalnia. A to pokój, w którym ubierano się, układano fryzury. A z czym by ci się to kojarzyło? No z gotowaniem. No popatrzcie, jaki numer. No, tam już rybki przygotowane. Jakieś karpiki, nie karpiki. Nie, to są chyba te szczupaki. Tak mi się wydaje. O, to wiesz co, no nic, zmęczyłem się trochę, to ja się zdrzemnę tutaj, dobra? Ty sobie posiedź, poczytaj, no. To kochani, do zobaczenia za pół godziny. Wstajesz, kochani, bo po pół godziny spałem, także poczekaj na mnie, buty sobie założę tylko i idziemy dalej. O, ten to jest chyba jakiś pani... To pomoc była, nie? Bo to to jakaś pani garderobiana, czy jakaś tam. No. A tu jest sala ruin rzymskich. O! Przedstawia krajobrazy z ruinami. No tak. Włoski mają cyprysy, pozostałości zabudowań, dekoracje malarskie. Sypialnia z osiemnastego wieku. No.
No i też ta sypialnia, tak. No, taki gabinecik mieć, to nie powiem. No. Gdzie tutaj czytajcie sobie. Właściciel przyjmował tutaj ważnych gości albo przyjaciół. No to Noemi, jesteś moją przyjaciółką, to cię przyjmuję, proszę bardzo, zapraszam na salony. No i tutaj na tarasik jakiś, tak? Tylko że tutaj jest pozamykane, ale pięknie. I tutaj mamy jakieś medale czy coś?
Monety.
No to jakieś. Musimy nadzorować tę grupę, bo może pójdą do tego apartamentu Jaruzelskiego. Możesz ściągnąć.
No, tak.
Ponoć tutaj właśnie na drugim piętrze gdzieś tam swój apartament Jaruzelski miał. Żyć, nie umierać.
Dokładnie.
Szanujmy drzewa, to organizmy żywe. Kochani, słyszycie? Naprawdę, bajka. No, przeszliśmy tutaj z drugiej strony pałacu. Piękny jest, nie? Trochę jak w Wersalu. Także Noemi, masz kolejną wenę może do następnej powieści.
Ja już mam pomysł na zakończenie mojej powieści.
No, ja cię tu po pałacach, widzisz, wożę, po różnych takich, żebyś tylko coś pisała, publikowała.
No, ja mam już pomysł. Dziękuję Ci, bo to się miało inaczej zakończyć, ale to zakończenie będzie lepsze.
No.
Wpadajcie do książki Wattpad Najjaśniejsza.
Nie wiem, czy chciałbyś coś się napić, czy loda zjeść, czy niekoniecznie, czy powoli wracamy.
No chyba wracamy już powoli, bo tu chyba wszystko zobaczyliśmy.
No dobra, no to tak, bo, dobra, to tak, Noemi zamówiła już yy, obiad, więc nie będziemy wchodzić do kawiarni. Natomiast pamiętajcie, że jest taka możliwość, że można Że można sobie coś zjeść, napić się. No i dobrze. Ciekawe, co to za domek tam na tej wyspie. A, mieliśmy te buty zobaczyć. A to może są takie magiczne buty jak to magiczne drzewo, co?
Ojej, człowiek.
Fajne to. Ciekawe, czy będzie mój rozmiar. Te to będą za duże chyba, ale być może te. Bo ja mam papieski rozmiar, więc myślę, że te powinny być. A, tutaj nie można wkładać nóżek, bo my to yy, widzieliśmy takie buty, gdzie normalnie się wchodziło. Można sobie było nóżkę włożyć w to. Z czego to jest? A, to jest jakiś, jakiś metal. No. No dobra, no to pięknie, okej. Że tu takie fajne okoliczności przyrody mamy. No i żegnamy. Póki co Otwock Wielki, Pałac Bielińskich. Fajny. I tutaj podejrzewam, że te zabudowania to też to wszystko należało do tego pałacu. I oni to pewnie teraz jakoś tam remontują, podejrzewam. Bo to wszystko jest na terenie tego parku.
No tak.
No. I tamta budowla, którą było widać, ten domek taki mickiewiczowski, no to też pewnie. A tu bardzo fajnie widać, że to jest otoczone, to jest w ogóle tak, jakby tu był jakiś, bym powiedział w zasadzie jakaś kaplica, kościółek, ale to chyba nie jest, tylko widać jakiś bardzo fajny taki dom.
Ale widzisz, jak żeśmy mogli podjechali, to zobacz, ile tu mamy ładnych widoczków.
No, no tak, bo nie wiadomo, czy byśmy tu przyszli po prostu.
No właśnie.
A tak to fajnie widać w ogóle fajne widoki pałacu i te wierzby. No a tam parkujemy. No i tu widzicie takie maleńkie domki. Ładne.
Tak, to prawda, bardzo. No to autentycznie jak Kazimierza wygląda, no proszę cię.
No, no. Podejrzewam, że ten Karczew to tak samo, czy Józefów. Przejeżdżało się raz, drugi, trzeci, dziesiąty, gdzieś tam czasami się zajrzało, ale to wszystko tak na szybko. A teraz no też będziemy tak specjalnie.
No i taki klimat małego miasteczka.
Hmm. No, to prawda.
Czy wioski, tak domki przy drodze, tak. Dobra, i tutaj widzicie Karczew, Warszawa na osiemset jeden. Puławy tutaj remontują, więc jest jakiś objazd. Fajnie, dobra. Żegnamy Was z tej trasy osiemset jeden. Niebawem dojedziemy do Warszawy. Dziękujemy za miłą wycieczkę. Podobało się Noemi?
Było cudnie.
No to dobrze, także to jest taka w zasadzie wycieczka na dwie godzinki, tak dzisiaj sobie zaplanowaliśmy. No i tym sposobem spędziliśmy trochę czasu w fajnym miejscu, zobaczyliśmy coś ciekawego. Do zobaczenia, kochani, do widzenia, do następnej wycieczki. Pa, pa.
Bajo.